Elf i strażnik Wiecznego Ognia pogrążeni w przyjacielskiej rozmowie. Rzadki widok.
Przyjacielska? Ten rasista zatrzymał mnie na przeszukanie. Bez żadnego powodu.
Jesteś nieludziem. Więcej powodów nie trzeba. Masz szczęście, że nic przy tobie nie znalazłem. A teraz won! Już! Do lasu! Na fujarce grać!
Ładne masz perfumy, a mówią, że strażnicy to niedomyte chamy.
Obrażasz funkcjonariusza na służbie, mutancie? Dobrze ci radzę.
Przyganiał kocioł garncowi. Wiem, że jesteś doplerem i kleptomanem.
No tak. Kupcy dali na mnie zlecenie.
Zawsze to samo. Ej, stój! Naprawdę chcesz zobaczyć, jak wygląda wściekły wiedźmin?
A ty?
Zaraza. Zestarzałem się. Przestań, poddaję się. Widzisz, nie wystarczy wyglądać jak wiedźmin, żeby walczyć jak wiedźmin.
Ale wystarczy przybrać twoją skórę, żeby się zorientować, co z ciebie za człowiek. Co czujesz?
Prawda, nie zabiję. Ale nie wszyscy mają takie skrupuły, więc zacznij kraść gdzie indziej. Najlepiej z dala od Novigradu. Tu złote czasy dla doplerów już się skończyły.
Wiem, ale myślałem, że mnie nigdy nie złapią, że jestem na to zacwany. Cóż, mogłem dostać gorszą nauczkę. Pora się stąd wynieść i to jak najdalej, ale wpierw weź to. W ramach podzięki.
Spłonie w wiecznym ogniu!
Uszanowania, mistrzu.
I po problemie. Przekonałem chochlika, żeby wrócił na wieś plątać koniom grzywy i szczać do mleka, jak tradycja nakazuje.
A skąd ja mam niby wiedzieć, że prawdę mówicie? Nie ma trofeum, to nie ma nagrody.
Lepiej, żeby jednak była, bo jak zadziała niewidzialna ręka rynku, to za tydzień na zadku nie usiądziesz.
Dam połowę tego, co się umawialiśmy, nie więcej. I żadnych interesów już z tobą nie zrobię.
Coś tam zrozumiałeś, ale nie do końca. Nie zabijam potworów, które są niegroźne. A ty mnie zaatakowałeś, niesprowokowany, więc się nie załapujesz.
Kogo wina? Czarowników.
Z dzieciątek krew spija! Uszanowania, mistrzu.
I po problemie. Ten twój chochlik okazał się dopplerem. Co chwila zmieniał kształt, aż skróciłem go o głowę.
Doppler? No naprawdę nie idzie ich wyplenić. Co jednego spalą, drugi wyłazi. Skaranie boskie. No ale może przynajmniej będą się teraz trzymać z dala od targu. Dziękuję wam, mistrzu, w imieniu swoim i całego cechu. Co ty wyprawiasz?